No witam, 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 witam wszystkich serdecznie i zapraszam was do yy, fajnej bitwy na Eboli, albo, albo dwa siedem dziewięć E inaczej mówiąc, obiekcie dwa siedem dziewięć E. Ta bitwa jest naprawdę fenomenalna, yy, niesamowita i moim zdaniem szczególna to jest odpowiedź dla graczy, którzy pytają się, yy, ile potrzeba zrobić, jaki trzeba zrobić wynik, żeby mieć emeczkę. A to jest właśnie, właśnie ta cała bitwa, to znaczy odpowiedzią, ile musisz zrobić na koniec, żeby wyszła taka rzecz. Yy, z, nie pomijając też, że, że czołg już jest trochę ogrywany ode mnie już jakiś czas i próbują zrobić biegłość, więc życzcie mi powodzenia w robieniu biegłości, a jak zrobię biegłość, to was poinformuję na live'ie bądź w filmiku. A tak mówiąc, po co ja tutaj dojechałem, to tak, pojechałem po to, żeby spotkać super konia. Niestety yy, na razie nie widzę super konia, bo liczyłem, że może tak gdzieś tam na środku podjedzie, tam gdzie jest ten T V P, ale tam to jest tylko Lightning i Magic, więc jadę do przodu dumnie krocąc i pewnie. Chcę też wam też podkreślić, że to jest bardzo, moim zdaniem, fajne losowanie, bo ósemki, dziewiątki, dziesiątki, więc wynik na pewno będzie dość fajny, choć nie aż tak bardzo dobry. Więc jak zapewne wszyscy wiedzie, wiedzieć, wiedziecie, a może niektórzy nie wiedzą pewnych rzeczy, ale chyba nie muszę wspominać, że Ebola to jest, mam powiedzieć, jeden z tych potężnych czołgów. Można powiedzieć, że nawet jest nawet chyba nawet trochę popularny mi się zdaje. I, w, i przynajmniej przy y, tych topowych klanach jest nawet taki bardziej wymagany nawet, żeby w ogóle coś zagrać. No to więc y, zobaczymy, co z kolei będzie.
No, teraz my tu jedziemy na dwa czołgi. Liczę przynajmniej, że coś się tu strzelam, ale niestety T V P jest szybszy i ucieka. Zobaczcie na minimapę, że e, linie K, ciężkie super konie, Polaki i inne czołgi najprawdopodobniej jeszcze tam się czają na tej linii K. E, właśnie pch-, e, napierają w tą flankę, napierają, a my spokojnie wygrywamy tą flankę. A ja gonię tego Polaka oczywiście, no, po uszkodzenia. I teraz, i teraz, teraz. I stara na wykończeniówkę za dwieście H P. Nie było to problemem żadnym. Niby trochę wolny czołg, ale dwieście H P umie <laughs> ściągnąć na takim ósemce. E, teraz na przykład można też tak, e, ten zestaw, który ja na woli, to jest, e, wzmocnienie, wentylacja i dosyłacz. E, część z nich zamiast, e, wzmocnienia używa, e, turbosprężarki, którą żeby zwiększyć mu prędkość, bo jak wiadomo Ebola nie jest zbyt dynamicznym czołgiem, jest trochę wolny. E, ale niestety ja wolę grać w zestawie z-, na wzmocnienie, bo ja czuję, że jest to moja ulubiony zestaw i czuję w tym zestawie, że po prostu robię więcej uszkodzeń, lepszy wynik po prostu. I poza tym też mam trochę więcej tych H P-ków niż te dwa i pół. E, szkoda też, że nie mamy fioletowego H P-ków, niestety. Nie, nie, nie było mi dane to mieć, niestety. Ale teraz, teraz ta rozgrywka to na ósemce, to w sumie ja nie będę nawet mówił, bo to, to jest po prostu żenada w sumie, bo o, Skorpion totalnie, ja nie wiem, co on zrobił, bo burzaki na mnie to w-, nie działają po prostu, nie działają. Teraz magiczny pancerz Ebolki, bok niesamowicie ładnie dinga. Ja szczerze mówiąc, ja przez chwilę powiem szczerze, ja ostatnio trochę na Eboli, ostatnio trochę pogrywam, a na jakiś czas i widzę, że no ta Ebola ma te boczki takie, jakiś cztery, taki trochę mm, demon prędkości, <laughs> raczej demon pancerza, no w magiczny sposób dinga od niego jakiś sposobem.
Więc e, ja wycofuję się trochę, bo oczywiście ja nie wiem, ile ma Waffen takich pestek, więc nie chcę ryzykować, że on ma full auta magazynka i mi cały magazynek wpakuje. Może nie cały, ale przynajmniej prawie cały. A ja taki bot, to ja nie jestem w stanie na takie ryzyko w ogóle dotrwać po prostu. E, my mamy już pięć kili, trzy tysiące uszkodzeń zaledwie. Ale to jest zaledwie tylko wisienka na torcie, bo jedziemy na tego wafla. E, ja nie wiem, czy ja powinienem powiedzieć, że nazwę W T E K, e, na przykład Legenda Wota, albo na przykład e, Wafel, albo w sumie ten czołg jest na tyle stary i zapomniany, że trudno teraz określić, jak powinno się, jak kiedyś się mówi, a jak w ogóle dziś powinno się mówić, więc ja będę na niego nazywał Wafel, ale może niektórzy będą nazywał pogromca magazynków. Choć w sumie do niego nawet pasuje, <laughs> bo najlepszy ma magazynek. Szósty frag i już mam pewność, że tu będę miał otrzymaną specjalistę. cztery tysiące uszkodzeń. Mam super koń mi tu ucieka, próbuję blindika strzelić. Ach. No niestety super koń to tak yy, skręca, było widać, więc szkoda, że ja myślałem, że może tak zawróci, ale no cóż, no. Nie było mi tu wskazane. Ale się pojawił wielkim cudem i, i celujemy, celujemy. I siódmy frag na moim koncie, cztery tysiące dwieście uszkodzeń. jedenaście na jedenaście. Przegrywam H P-kowo. A tu jest ten dadzik. Kolega ma dwa biegłości, jak widzę, ale akurat niestety nie było mu wskazane wbić trzeciej biegłości, na to wygląda. Chciałbym też, też wam pokazać też, że nie trzeba na samych goldach grać też na tym eboli, żeby zrobić fajny wynik. Fakt faktem, że słynne wyniki takie obeznane, że na przykład, że od innych yy, kanał obeznanych z WOTem.
E, zapewne pokażę, pokażą na przykład, że ebole czterdzieści golda, duże zestawy, racje i full wypad, czy dyrektywy wsadzą na gaśnicę, czy jakie tam będą chcieli i robią po dziesięć tysięcy, a ja chcę pokazać, jak trzeba mieć odznakę emeczkę mistrzowską, co mi jeszcze nie wbiłem, a po tej bitwie zdobyłem. No. Słynne kątowanie się czołgiem e, na takie góreczki jest bardzo mi wskazane, bo kątuje dział, górną płytę i tu nim nie przebił nad standard. W sumie nie wiem, jak się stało, że on mnie nie przebił, ale nie przebił. Niestety problem tych hitów, że lubią grę pochłaniać gąski, co dla mnie jest trochę yy, totalnym nieporozumieniem, bo hity powinny być yy, innymi pociskami. No. Polak jest zniszczony i mi został tylko standard. Ma, zaraz będę miał najprawdopodobniej dziewiątego killa, jeżeli nikt mi nie zabierze. Starana w... I dziewiąte zniszczenie na moim koncie. sześć tysięcy sześćset uszkodzeń i dziewiąte zniszczenie. Widzimy się na wynik końcowy. A wyniki końcowe są takie następujące. Do tego weszła emeczka, jak mówiłem już chyba kilkakrotnie w tej bitwie. Duży koliber, specjalista stalowa ściana, to raczej nikogo by raczej nie dziwi. dziewięć killi, sześć tysięcy siedemset uszkodzeń, tysiąc pięćset expa bazowego. No i następujące na plus wyszedłem czterdzieści siedem tysięcy. Podkreślam, że, że bez konta P siedemnaście na plusie bym miał. Yy, szczerze mówiąc, amunicja w sumie powiem szczerze, tak za bardzo aż tak drogo nie wyszło z, z wyniku tego, bo yy, po prostu trochę waliłem na szesnaście zwykłych, yy, resztę to dwanaście też z goldowych, więc jako tako coś poszło. No i w tym momencie się żegnam z wami i napiszcie też w ogóle na komentarzach, czy M K wam się udała na Eboli czy jakimś innym pojeździe, no, którego było ciężko zdobyć, bo ja mam wrażenie, że te M-ki już tak łatwo nie idą jak kiedyś i w sumie i to jest, można powiedzieć, przedsmak tego, ile musisz zrobić, żeby zasłużyć na emeczkę. A przy dzisiejszych czasach, przy takich szybkich i jednostronnych bitwach, nie jestem pewien, czy jest w ogóle coś takiego w stanie zrobić. No, do usłyszenia. Hej, hej.